Cześć, z tej strony Bartek, jestem fizjoterapeutą. Ten film jest kontynuacją materiałów odnośnie życia dnia codziennego po wszczepieniu endoprotezy stawu biodrowego. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, kiedy po wszczepieniu endoprotezy można wsiąść do samochodu i prowadzić go, a także pokażę Wam prawidłową technikę wsiadania i wysiadania z samochodu. Najczęściej zadawanym przez pacjentów pytaniem jest to, kiedy można wsiąść za kółko samochodu, kiedy można prowadzić pojazd. I tutaj wszystko zależy od operowanego stawu biodrowego. Jeśli chodzi o lewy staw biodrowy, pacjent może wsiąść za kierownicę po sześciu tygodniach. Jeśli staw biodrowy prawy jest operowany, tutaj granica czasowa to osiem do dziesięciu tygodni. Wszystko oczywiście zależy od tego, jak staw będzie się goił i jakie są zalecenia lekarskie. Na potrzeby filmu noga operowana będzie zaznaczona bandażem na nogawce. Teraz pokażę Wam prawidłowe ustawienie fotela w samochodzie, a także technikę prawidłowego wchodzenia i wychodzenia z auta. Rzeczą, od której zaczniemy, jest regulacja fotela. Fotel, który znajduje się za mną, nie jest e, przystosowany do osoby po operacji e, biodra. E, musimy odsunąć fotel od biegów i pochylić oparcie ku tyłowi. To spowoduje, że podczas siadania kąt zgięcia w biodrze nie będzie wynosił więcej niż dziewięćdziesiąt stopni i ta pozycja fotela ułatwi nam swobodne wsiadanie.
Podczas siadania wykonujemy następujące czynności. Po pierwsze, musimy być tyłem do fotela. Prawą rękę kładziemy na kierownicy, lewą na oparciu i wysuwamy operowaną nogę do przodu. Siadamy na krawędzi fotela, wsuwamy się głębiej, nogę zdrową kładziemy pod chorą, podważając ją i ruchem rotacyjnym wkładamy do samochodu. Następnie możemy przybliżyć trochę fotel. W drugą stronę te czynności wykonujemy odwrotnie, czyli odsuwamy fotel ku tyłowi, noga zdrowa wędruje pod chorą, ruchem rotacyjnym wysuwamy nogę, wysuwamy się na krawędź fotela, podpieramy się o kierownicę i fotel i wstajemy, odbijając się z nogi zdrowej.
W tym materiale filmowym byłoby to na tyle. Zachęcam Ciebie, drogi pacjencie, do obejrzenia innych filmów związanych z poradami po wszczepieniu endoprotezy stawu biodrowego. Jeśli podobał się Tobie ten film, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, cześć.